Witajcie kochani serdecznie w drugim odcinku z cyklu Drapiemy Szybkie 50. W poprzednim odcinku drapaliśmy zdrapeczki od numerku pierwszego do 20, a teraz jest od 21 do 40. Ciekawe, ile uda się nam wydrapać. I teraz tak, jeszcze będą 3 odcinki i później będzie konkurs. Zapisujcie dokładnie, ile tam w której zdrapeczce wpadło i ile razem będzie, bo będzie pytanko. Pytanka na razie nie zdradzam. I będą rozlosowane 3 osoby, które dostaną jakieś niespodzianki ode mnie. Dobrze, kochani, koniec gadu gadu. Pora na drapanko. Zdrapka z numerem 21, tym razem mam po kolei. A bonus. Polecimy. Sztabka. 50 tysięcy. 50 tysięcy. 50 złotych. 500 złotych. 500. Dwójeczka. Dwójeczka. Będzie trzecia dwudziestka. Trzecia dwudziestka, trzecia dwójeczka. 50. I trzecia dwójeczka. Jest trzecia dwójeczka. Draping zaczynamy dwójeczką. Z drapeczką wygraną BBB. Sobie będę kładała wygrane. Zdrapaczka z numerem 22. Oj, ten bonus. Diament. A tu jest 100. Czwóreczka. 50 tysięcy. 500 złotych. 500. 50 tysięcy. 50 złotych. 50 i stuwa, czyli zdrapka jest przegrana. W pewnym momencie chciałam powiedzieć, że jest stuwa. Nie. Jest FJB. Na pewno nie ma nic, bo dwie pięćsetki, dwie stówy, dwie pięćdziesiątki. Teraz, kochani, zdrapeczka z numerem 23. Patrzymy na bonus. W bonusie dukaty. To zobaczymy, czy coś się uda. 2. Stówka. 2. 50. 500. 50 tysięcy było od 500. 50 złotych. Dwójeczka. Trzecia, czyli już mamy wygraną, kochani. 4 i 50 złotych jest BBB. Sprawdzam.
Tak. Zobaczcie, 22, 21 wygrała i 23. Zobaczymy, co w zdrapce 24. Przyniesie nam. O, worek nam przyniósł. Worek na te wygrane, kochani. 50 tysięcy. 4. Stówka. 500 złotych. 50 złotych. 500 złotych. 50 tysięcy. Coś będzie. Dwójka. I czwórka. Zdrapka jest przegrana. Zobaczyłam to B, to już myślałam, że będzie kolejne 2 złote, ale jest BZ. Niestety. Ale na razie mamy 2-2. Dwie przegrane, dwie wygrane. Zdrapka z numerkiem 25. Sprawdzamy. W bonusie sztabka tradycyjnie, nie ma nic, bo i po co. 500. 2 złote. 4 złote. Czwórka nam nie wpadła, kochani. 50. 500 po raz drugi. 50 po raz pierwszy tysięcy. 50 zł po raz drugi. 4 zł po raz drugi. I 50 tysięcy po raz drugi. Czyli zdrapka oczywiście jest przegrana. Bez, zobaczcie, żadne 2 złote, żadne 4 złote nam się nie pojawiło. Ja wcześniej jak kupiłam sobie tam poza kanałem, jeszcze jak nie miałam nawet kanału, dwie zdrapeczki, to mi wpadło 4 złote, a teraz jakoś nie chcę. W bonusie dukaty, zdrapeczka z numerkiem 26, a patrzymy tu. Dwójeczka, czwóreczka, 500, 50 złotych, stóweczka, 500 złotych, dwójka, 50 tysięcy i dwójka, czyli zdrapeczka jest kolejna wygrana, ale no co tam z tej wygranej, kochani, jak to jest BBB, ale nic, kochani, fajnie się bawię, drapię dla Was, to jest najważniejsze. Lubię bardzo nagrywać odcinki i lubię czytać Wasze komentarze. Bardzo proszę o subskrypcję, łapeczki w górę i super komentarze. Staram się na bieżąco odpisywać. 500 zł, stóweczka, 4 zł, 500, 50 tysięcy, 50 zł, 50 tysięcy po raz drugi, dwie pięćsetki mamy, ale 4. Będzie 4. Nie ma 4, jest przegrana zdrapka. Zdrapka z numerem 28. W bonusie oczywiście sztabka. Jakby było inaczej. A tu mamy 4. 4. Czyżby będzie 4 złote? 50 tysięcy. No przy okazji F zdrapałam. Stówka. 50. 4. Tak, tu jest 4 złote, kochani, tej zdrapce. Pierwsze 4. 50. No i stówka to już tylko formalność, bo te kwoty są takie równe, więc jeżeli wygramy 4, nie można wygrać 54, więc pierwsza czwórka w zdrapce, słuchajcie, 28 zdrapek i pierwsze 4 złote. Zdrapeczka z numerem 29, czy 50 nam wpadnie w tym odcinku? Chciałabym. Zobaczymy. Diament. 2 złote. Stówka. 50 tysięcy. 500. 2 złote po raz drugi. 50 po raz pierwszy. 50 tysięcy po raz drugi. 4 złote po raz pierwszy. Jak myślicie, 2 będzie? Nie, jest stówka. Zdrapa jest przegrana, ja widziałam to B. I mówię, o Miśka, już będziesz miała wygraną. Nie. BZ. Za dobrze byś chciała. Zdrapka z numerkiem 30. W bonusie jak żeby worek. A tu mamy 500. 50 tysięcy. Dwójeczkę. 50 złotych. 500 po raz drugi. Czwóreczkę. 50 tysięcy po raz drugi. Stówkę. I czwóreczkę. Czyli jest F, Z, zdrapka przegrana, kochani. A teraz zdrapeczka z numerkiem 31. Patrzymy na bonus, diamencik i 50. Dwójeczka.
500 złotych, 500 złotych, 50 po raz drugi, stówka, stówka. No co, kochani, będzie 50, 100 czy 500? Co obstawiacie? 2 złote jeszcze może być. I 50 tysięcy. Nie ma nic. Nie chcą dać. Skąpe to lotto. O nie, nie. F, B. Zdrapeczka teraz, kochani, z numerkiem 32. W bonusie worek. A tu mamy 50 tysięcy, 50 złotych, 2 złote, 4, 50, 4 złote, 50 tysięcy po raz drugi. Oj, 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 chciałabym wygrać. Ja nie mam szczęścia, kochani, do gier, ale mam szczęście, że mam takich cudownych widzów. 2 złote po raz drugi i 2 złote po raz trzeci. Ponarzekała mi 2 złote chociaż dała ta zdrapunia. Z numerkiem 32, wcześniej numerek 28 wygrał. Teraz 32, czyli tyle, ile mam lat. Niebawem kończę 32 lata. 33 teraz, drapeczka. A w bonusie dukaty. Tutaj mamy 4, 2, 50 tysięcy, 4 złote, 500 złotych, 500 złotych, stówka, 2 złote i stówka. Czyli zdrapeczka jest przegrana. DF. Zdrapeczka z numerem 34, kochani. Oj, worek na te duże wygrane. I mamy 2, 2, będzie trzecia dwójka, 50, 4 złote, 50 tysięcy, dwójka, czyli mamy kolejne 2 złote, 100, stóweczka i 50 tysięcy, już dla Pani dla zasady, bo już mieliśmy 3 dwójeczki, BBB. Kolejna wygrana.
Jeszcze mamy, kochani, do zdrapania 6 zdrapeczek. Już widzę, że ta część paczki troszeczkę lepsza. Sprawdzam, drapiemy. Diament. 50 tysięcy, 4 złote, 2 złote, 50 tysięcy, zobaczcie pod sobą jeszcze trzeciej, 100, 500 złotych i nie muszę już do pracy, 50 złotych, 2 złote po raz drugi i 500 po raz drugi. Ale ja tam nie jestem pazerna, chciałabym 50 ze dwie chociaż. Stówka jakby się trafiła, też by była super. Nie liczę, kochani, na 500, ale mówię tak, jak dla mnie to jest najważniejsze, że mam swoich kochanych widzów. Mam nadzieję, że będzie nie przybywać widzów. Będę robić dla Was konkursy. To jest pierwszy konkurs, ale bym chciała dużo, dużo więcej. 2 złote, 50, 4 złote, 50 po raz drugi, kochani, 50 tysięcy, 4 złote po raz drugi, 2 złote po raz drugi, stówka po raz pierwszy i stówka po raz drugi. Już myślałam, że będzie 4 złote. Odkryło mi się F, ale FB niestety. Już ostatnie 4 zdrapeczki. W bonusie mamy dukaty. A tutaj jest 500, 50 tysięcy, stówka, 2 złocisze, stówka, 4, 50 po raz pierwszy, 50 po raz drugi i 500 tysięcy po raz drugi. Czyli co? Przegrana ZK. Numerek 38. W bonusie sztabka i patrzymy. 4, 500, 50 zł, 4 złote, stówka, 50 po raz drugi, stówka po raz drugi, 50 tysięcy po raz pierwszy i 500 złotych. A wiecie co? Ja tego jednego zera nie zdrapałam. Już tak westchnęłam i mówię, jest 50. Nie ma. Nie ma, kochani, 50, bo Jest FJ i to jest 500, dwie 500, dwie 50, dwie setki, dwie czwórki i 50 tysięcy. Nie ma, nie ma, nie ma. I za bardzo byś chciała, zdrapko misiu. Zdrapka z numerem 39, kochani. Sprawdzamy sobie tutaj, oczywiście są dukaty. Jest 2. Jest 2 złote. Ostatnio nam wygrała zdrapka z numerem 34, więc 39 mógłby wygrać. 2 razy po 2 i stówka. 50 tysięcy. 50 zł. 500. 2 złote po raz trzeci, więc mamy zdrapkę wygraną. 4 złote po raz pierwszy i 500 zł po raz drugi, ale tu mamy 3 dwójki, więc BBB jest wygrana. I ostatnia zdrapeczka, kochani, na dzisiejszym drapingu. Patrzymy, tu jest diamencik. I co tu mamy dalej? Stóweczka. Stówka, wow. 50. Czwórka. Dwójka. Ja tak drapię raz z tej strony, raz z tej. I tam drapek poleci. 50. 50 tysięcy, 500 złotych i 500 złotych, czyli już ta zdrapka oczywiście przegrana. Kwoty nie mówię, bo to będzie podsumowanie, ale powiem Wam, ile zdrapeczek. No tu lotto zaszalało, kochani, bo zdrapeczek wygrało 2, 4, 6, 7. W poprzednim odcinku wygrało 5 i się trafiła nawet czwórka. Dobrze, kochani, to teraz już się z Wami żegnam i widzimy się w następnym, czyli już w trzecim odcinku. Pa!